No być może, że byli tacy, którzy uwierzyli. Uwierzyli w to, co może jest najbardziej emblematyczne, najbardziej oczywiste. W te 100 konkretów. W te 100 konkretów, z których wykonano, tak prasa twierdzi, 9%. 9% wykonano, ale do tego przedstawiono nam pokaz czegoś, o czym już wspominałem na samym początku, ale warto ciągle o tym wspominać. Popis łamania prawa pod hasłem odbudowywania czy obrony praworządności. Łamania demokracji pod hasłem odbudowy demokracji. Pokazano nam pokaz niebywałego wręcz, zupełnie niespotykanego w Europie demokratycznej deptania wszelkich reguł, począwszy od konstytucji, a skończywszy na prawie niższego rzędu. I to pokazano właśnie w tej atmosferze, w tym anturażu kłamstwa, kłamstwa i jeszcze raz kłamstwa. Totalnego kłamstwa. To wszystko było jedno wielkie kłamstwo, proszę Państwa. I trzeba o tym kłamstwie mówić. Trzeba tym kłamstwem się posługiwać.